Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy, piąty dzień stycznia, jest dzisiaj piątek, jest dzisiaj dzień bitej śmietany. Lubię bitą śmietanę, to złe jest, w ogóle lubię. Czy wy też odczuwacie taką genialną przyjemność, jak bierzesz tą taką, wiecie, szczególnie tą taką, ja wiem, że ona nie jest zdrowa, lepsza jest taka ubita, taka w sensie własnoręcznie, ale jak się bierze takie te bite śmietany, wiecie, z tej tubki, nie, co się tak wyciska i tak sobie, wiecie, prosto do otworu gębowego, jakie to jest po prostu super. Niektórzy to w ogóle jak to widzą, to są tym jakoś tak oburzeni, tak w ogóle, że jak on mógł. No mógł, no, bo to jest takie prosto do paszczy. Dobra, piąteczek, czołóweczka, robimy odcinek. Zapraszam. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, serdecznie Was witam i zapraszam, jak to zawsze w piątki, na biblijny cytat. Proste zdanie, dzisiaj bardzo piękne zdanie. Na pewno się już kiedyś pojawiło albo w 6 rano, albo we wstawakach, albo w innych 5 minutkach, ale to jest zdanie, do którego trzeba ciągle wracać. Psalm 37, 5 werset, następujące słowa. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, a On sam będzie działał. Kochani, piękne zdanie, niestety często trochę przez nas wykorzystywane niecnie. Dlaczego mówię niecnie? Bo zobaczcie, to jest takie zdanie o tym, żeby Panu Bogu zaufać, powierzyć Mu swoją drogę, On będzie działał. Czyli mówiąc krótko, z naszej strony jest taka duża bierność, nie? Z naszej strony jest takie duże, wiecie, Panie Boże, ja Ci tu wszystko, to słynne, tak, księdza Dolindo, takie no właśnie, Jezu, Ty się tym zajmij. Mówiłem Wam już tysiące razy, to jest bardzo piękna modlitwa, którą niestety wykorzystujemy w bardzo zły sposób, czyli sami nic nie robimy, a mówimy, Panie Jezu, Ty się tym zajmij. Otóż uwaga, kochani. Powierz Panu swoją drogę, czyli uwaga, Ty pewną drogą musisz iść, wiedzieć dokąd, wiedzieć jak iść, mieć siły, żeby iść. To nie jest tak, że masz stać na początku drogi i powiedzieć, Panie Boże, zaprowadź mnie tam do końca. Nie. Powierz Panu swoją drogę. Droga, kochani, to jest proces. Droga to jest coś, co robimy, żeby gdzieś dotrzeć. Droga to jest tak, że masz jakiś cel, na przykład, nie wiem, pozbycie się jakiegoś grzechu na przykład i wykonujesz teraz, idziesz drogą do tego, żeby się tego grzechu pozbyć. Uwaga, kiedy idziesz tą drogą, to jasne, powierzaj ją Panu Bogu, On będzie działał, On będzie ci pomagał, On sam wkroczy w tę drogę. Ale jeżeli tą drogą nie pójdziesz, jeżeli nie będziesz wykonywał tej drogi, no to dlaczego oczekujesz, że po prostu nagle cię magicznie tam na drugi koniec przeniesie, nie? Kochani, nie. To jest z naszej strony bardzo często takie zwalanie na Pana Boga. Tak, może być oczywiście tak, kochani, że jesteśmy w tak nędznej sytuacji. Ja wiem, że my zawsze myślimy, że jesteśmy w tak nędznej sytuacji. Ale może być tak, że jakby nie masz zupełnie sił, że nie jesteś w stanie się ruszyć i uwaga, wtedy czy Pan Bóg cię może podnieść, czy może cię Pan Bóg na tą drogę pchnąć? No pewnie, że tak. Ale znowu, kiedy to zrobi, to potem Pan Bóg będzie liczył, że dalej to będziesz sam jakby ciągnął, że dalej będziesz Z Jego pomocą, ale jakby będziesz aktywnym uczestnikiem tej drogi. Kochani, ja wiem, że my wszyscy jesteśmy prawie zawsze przekonani, ale ja jestem aktywnym, to nie jest tak, że ja oczekuję. Kochani, ja kiedy patrzę na swoje różne działania, na swoje nawracanie się, na różne zmiany, to mimo, że byłem przekonany, przecież ja tu też się bardzo staram, to bardzo często moje starania polegały tylko na chciejstwie. Czyli ja się starałem chcieć. Wiem, czasem to jest w ogóle dużo, nie? Ale tak naprawdę z tego chcenia do konkretnego działania, to ja niewiele robiłem, żeby przejść. Kochani, Pan Bóg chce nam pomóc we wszystkim, ale idźmy tą drogą. Pan Bóg cały ten rok będzie chciał nam błogosławić, ale musimy pójść tą drogą, gdzie On nam będzie mógł błogosławić. Proszę, nie zapominajcie o tym. Moi drodzy, moi kochani, moi mili, dziękuję wam bardzo serdecznie za kolejne spotkanie. Oczywiście, że z niego bardzo się cieszę, jak zawsze, no bo dlaczego miałbym się nie cieszyć? Prawie kończymy ten pierwszy tydzień nowego roku 2024. Kto by to pomyślał, że dożyjemy do tego roku, nie? Niesamowite to jest. Słuchajcie, ja będę miał w tym roku ile już? 46 lat, tak? Ha! Proszę bardzo. Kto by to pomyślał? No, pozdrawiam, ściskam, błogosławię. Pięknego dnia wam życzę i widzimy się jutro. Wszystkiego dobrego z Bogiem. Pa, pa!